Cześć, witam.
Siemanko.
Witam Cię, jesteśmy na InfoShare'ze. Jesteś tutaj nie pierwszy raz. Jak w ogóle Ci się podoba samo wydarzenie, które jest przecież jednym z największych tutaj w tej części Europy?
No, dla mnie to jest top wydarzenie branży technologicznej w tej części Europy. A ponieważ za bardzo nie jeżdżę na pozostałe części Europy, to jest to dla mnie po prostu top wydarzenie w moim kalendarzu, powiedzmy, i myślę, że w większości kalendarzy spółek technologicznych w Polsce. I nie tylko.
Nie jeździsz na
Web Summit?
no chociażby Web Summit, ale no przecież współpracowałeś z firmami z całego świata i nie.
Nie, no raczej nie. Tak, nadal współpracujemy, ale jakby wydaje mi się, że tutaj możemy załatwić wszystko to, co chcemy załatwić. My jakby nie mamy produktu relacyjnego, w którym musimy tak naprawdę jeździć po konferencjach, żeby budować relacje z klientami. Bardziej jeśli jeździmy po konferencjach, to jeździmy, żeby zbudować relacje z innymi firmami, takimi jak nasza. A najfajniej jest to zrobić z rodzimym podwórkiem. No i stąd też nasza tutaj obecność.
Okej, rozumiem. Dobrze. Jutro, w jutrzejszej agendzie jest dość silna reprezentacja młodego pokolenia, które będzie się zastanawiać nad naturą metaverse.
Mhm.
To jest bardzo modne ostatnio słowo, dla niektórych być może niewiele mówi, ale zastanawiam się, czy wy w ogóle w jakikolwiek sposób sytuujecie swoje działania, czy ty jako marka w jakimś sensie osobista, czy twój biznes jakoś się w ogóle sytuuje w metaversum, czy to jest poza waszym kręgiem zainteresowania?
Mhm. Jest pewnie w kręgu zainteresowań naszych, jeśli chodzi o jako źródło danych, z którego moglibyśmy czerpać nowe, ciekawe dane na temat marek i produktów, bo jest to po prostu kolejna platforma, na której ludzie dyskutują na temat różnych rzeczy i my chcielibyśmy monitorować te publiczne wzmianki na temat produktów, marek, bo tym się zajmujemy. Natomiast jeśli chodzi o tematy zdobywania klientów i ekspozycji nas jako marki przed klientami, to myślę, że jeszcze Metaverse jest jeszcze za wcześnie, żebyśmy korzystali z Metaversa. To jest na razie platforma pewnie dla bardziej mainstreamowych marek konsumenckich niż takiej biznesowej jak nasza.
To prawda.
Mimo że sam jestem fanem, mam Oculusa i spędzam tam troszkę czasu.
No, nie wiem, czy wielbiciele metaversum, czy też ludzie, którzy po prostu, nie ukrywajmy, młodzi ludzie, to pokolenie Z, internet native'ów, wychowanych już z internetem i z telefonem w dłoni, nie czułoby się urażony tym, że to jest określeniem, że to jest jedna z wielu przestrzeni. Dla młodzieży jest to czasem bardziej istotna przestrzeń nawet niż świat rzeczywisty.
Mhm.
I
W żaden sposób nie neguję ich doświadczeń. Mówię tylko, że z mojej perspektywy jest to po prostu jedna z platform, w których ja spędzam trochę czasu. I tak jak spędzam trochę czasu na Reddicie, spędzam trochę czasu na Facebooku, na Instagramie, TikToku i jednym z takich miejsc jest właśnie Metaverse. Oczywiście kanał dostępu jest trochę inny, bo muszę założyć sobie headset, natomiast jak mówię, jest to jedna z kolejnych moich gdzieś tam miejsc, w których spędzam czas. Myślę, że oni też postrzegają jakby Oculus niekoniecznie musi postrzegać pozostałe headsety jako swoją konkurencję, ale może postrzegać jako konkurencję właśnie Netflixa. Jakby inne miejsca, w których po prostu spędzamy czas.
Jasne. Przedstawiciele nie tyle świata, co ludzie prowadzący biznes tak naprawdę w metaversum, między innymi Wiktoria Wójcik, która jutro będzie tutaj nie tylko gościem na InfoShare'ze, ale będzie też naszym gościem w tej naszej małej nadmotławskiej strefie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo często podkreśla, że świat metaversu jest dość utopijnie demokratyczny, to znaczy, że gromadzi ludzi o wspólnych zainteresowaniach, nie wyróżniając jednostek.
Mhm.
I teraz może nieco prowokacyjnie, ty z kolei kilkukrotnie przynajmniej wypowiadałeś się o tym, że chciałbyś być dla ludzi autorytetem i w zasadzie jak to się sytuuje wobec tego trendu, który chcemy czy nie chcemy, nadchodzi, wobec tego trendu utopijnego, który porzuca kult jednostki, że tak powiem, a odchodzi w stronę egalitaryzmu.
Mhm. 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 Jasne. Trudno powiedzieć. Tak jakby wchodzimy w filozoficzne tematy, ale wydaje mi się, że nadal ci młodzi ludzie mają autorytety, tylko mają swoje autorytety, niekoniecznie już te same co my. Wydaje mi się, że to oczywiście zmienia się mocno, ale nie wiem, kurde, powiem Ci, że nie mam tu nic ciekawego do powiedzenia, jakieś, cokolwiek bym powiedział, to będzie brzmiało jak truizm albo oczywistość.
Jasne.
Także bardzo bym chciał coś mądrego powiedzieć, ale
Jasne. Nie ciągnę za język, też nie mamy zbyt dużo czasu, więc już zostawię to metaversum za nami.
Spoko.
I pytanie troszeczkę z naszego podwórka, ponieważ jesteśmy jednostką, co prawda samorządową, ale działającą w sposób nowoczesny i tak naprawdę promującą Pomorze, Trójmiasto, zachęcającą inwestorów i przyciągającą młodych ludzi, żeby tutaj mieszkali.
Mhm.
Z twojego doświadczenia, na czym polega różnica między promowaniem brandu takiego komercyjnego, nastawionego na sprzedaż, a bardziej publicznego, jak my, i jako trzecie ogniwo brandu personalnego?
A wydaje mi się, że wasza marka jest dużo trudniejsza do promocji niż przeciętna marka, bo jakby operujecie w sektorze, w którym potencjalnie zawsze mogą być jacyś ludzie, którzy są niezadowoleni, więc budowa marki w tego typu środowisku jest dużo trudniejsza moim zdaniem niż marki takiej komercyjnej. Też przy odpowiedniej skali zawsze jest ktoś niezadowolony, po prostu to jest kwestia statystyki, nawet jeśli wykonacie fantastyczną robotę i będzie tylko 1% ludzi niezadowolonych, no to ten 1% w większej skali potrafi być tysiącami albo nawet dziesiątkami tysięcy ludzi. Ja przyznam, że jestem fanem tego, co robicie, bo i wspieranie InfoShare'a, który dla mnie jest topową konferencją, ale też samo miasto, do którego bardzo często wracamy, nawet niekoniecznie w kontekście biznesowym, mieszkałem tu w ogóle przez parę miesięcy. To powiem szczerze i nie mówię tego w każdym mieście, do którego trafiam, moim zdaniem jest najfajniejsze miejsce w Polsce do mieszkania. Gdyby nie to, że mamy rodzinę powiedzmy na Opolszczyźnie i w Dolnym Śląsku, no to byśmy mocno rozważali, czy tutaj nie pomieszkiwać, bo naprawdę wszystko tutaj jest na miejscu.
A budowałeś w ogóle kiedyś strategię dla podmiotu publicznego?
Nie, ja w ogóle nigdy nie budowałem strategii, nawet dla swojej firmy nie za bardzo, <laughs> tylko raczej działaliśmy w takim modelu partyzanckim, dopiero z czasem spisaliśmy strategię, którą gdzieś tam zbudowały nasze wieloletnie doświadczenie.
Jasne. A jest w ogóle jakaś różnica w podejściu do promowania marki jednoosobowej, tudzież rozwijania tej marki jednoosobowej, no a takiej działki komercyjnej dużego czy mniejszego gracza, ale jednak nastawionego głównie na zysk i sprzedaż, czy to odbywa się?
Jest różnica tego typu. Promocja marki personalnej jest dużo bardziej zwinna. To znaczy jakby to jest jednoosobowy zespół, albo czasami konsultuję coś z żoną, albo ze wspólnikiem, ale w kontekście mojej marki personalnej większość decyzji podejmuję sam. W przypadku biznesu, no to te decyzje są wypadkową jakichś doświadczeń, preferencji garści osób, więc jest to byt trochę mniej zwinny niż ja. Ja jestem dużo szybciej w stanie testować nowe technologie, wchodzić w nowe platformy, testować nowe rzeczy niż firma, która jednak nawet mała firma, nawet zwinna firma ma już pewną bezwładność.
Okej. A jak to wygląda, jeśli chodzi o podejście inwestorów zagranicznych i polskich? Czy może tu jest, czy są jakieś w ogóle podobieństwa? Czy to jest tak, że jak ze wszystkim w tym kraju nieco jesteśmy w tyle za Zachodem i dopiero zaczynają u nas raczkować pomysły, które tam już dawno się sprawdziły? Czy to już się powoli wyrównuje i internet jest takim miejscem pozbawionym fizycznych granic?
Nie, są na pewno różnice między inwestorami w Polsce, między inwestorami za granicą.
Ale te różnice niekoniecznie muszą świadczyć o tym, że tu jest źle. Są rzeczy, w których lepsi są zagraniczni inwestorzy, są rzeczy, w których lepsi są polscy inwestorzy. I podobnie jest też z przedsiębiorcami. Jakby w Polsce trochę brakuje nam historii sukcesów i to już któregoś pokolenia tych sukcesów. Mamy oczywiście przykłady ludzi, którzy zbudowali niesamowite firmy jak CD Projekt, Techland, kurczę, LiveChat i tak dalej, ale to są pierwsze pokolenia tak naprawdę przedsiębiorców. Potrzebujemy kolejnych pokoleń, potrzebujemy dużo więcej tych ludzi, tak żeby ten sukces stał się bardziej namacalny i żeby nie trudno było wyobrazić sobie młodym przedsiębiorcom, których tutaj spotykamy, że to oni będą kolejnym LiveChatem, kolejnym Techlandem, kolejnym CD Projektem. Za granicą jest to bardzo łatwo sobie wyobrazić, bo tych pokoleń udanych przedsiębiorców jest już sporo i też jest ich tyle, że oni są trochę bardziej na wyciągnięcie ręki, czyli jakby brat szwagra chodził do szkoły z Markiem Zuckerbergiem. Wracając z pracy do domu przejeżdżam koło domu Tima Cooka z Apple, nie? To jest bardziej namacalne niż tutaj u nas.
No jasne. Dobrze, że wspomniałeś o historii sukcesu, bo chciałbym troszeczkę, jeśli mogę, spytać o twój sukces, a raczej to, kto za tym stoi. Przeważnie w tych historiach jest tak, że jest jedna jednostka, w przeważającej części jest to facet. Opowiada swoją historię, jak to sam własnymi siłami zbudował swój sukces i swój biznes.
To nie u mnie.
Nie u ciebie.
Nie u mnie.
Pracujecie w duecie.
Albo powiedziałbym w tercecie, albo nawet w kwartecie, zależy jak na to patrzeć. Przez pierwsze lata powiedziałbym fundamentalną, największą wartością była żona i wspólnik Piotrek. Bez Piotrka położylibyśmy ten biznes, czy ja bym położył ten biznes już wielokrotnie. Także taki wspólnik, z którym znam się od prawie 20 lat i przez ostatnie 11 lat rozwijamy ten sam biznes wspólnie. Do tego grona dołączył jeszcze jeden wspólnik parę lat temu i bez niego teraz nie widzimy świata i życia biznesowego. No ale tak jak mówię, w tym wszystkim kluczową rolę odgrywa też rodzina, żona, która jest taką, powiedzmy, szarą eminencją i stoi za większością moich sukcesów. I jakby większość ludzi nie jest tego świadomym, ale w wielu momentach miałem okazję rzucić wszystko w period, ale nie zrobiłem tego właśnie dzięki rodzinie, dzięki wsparciu, które codziennie jakby odczuwam.
A na wyprawie Fotograficzne życie razem, czy dostajesz wolne?
Jedno i drugie. To znaczy mam część wypraw, które lubię robić sam, bo jest to taka dla mnie forma medytacji, gdzie naprawdę mogę się zrelaksować, idąc tylko przez las sam z aparatem. Ale też uwielbiam podróżować z żoną i uwielbiam podróżować z córkami. To są inne typy wyjazdów. Jak wyjeżdżam z żoną, to wstajemy na wschody słońca, robimy gdzieś tam zdjęcia późno w nocy i tak dalej. Z dzieciakami oczywiście tak nie jest, ale jakbym miał wskazać jedno uczucie, które lubię najbardziej, taki moment, w którym jestem najbardziej szczęśliwy w życiu, to jest moment, w którym zamykam drzwi do samochodu albo do kampera i jestem w aucie. Przede mną jest wyjazd, przede mną jest jakaś podróż i mam na pokładzie wszystkie moje trzy dziewczyny, czyli żonę i dwie córki.
No, pozazdrościć tak naprawdę. Pomysł, żeby w ogóle objawić światu swoje hobby, zrodził się sam, czy tyle?
Nie, no po prostu jakby lubię robić zdjęcia, robiłem to i przy okazji gdzieś tam ktoś zauważył, że nie są te zdjęcia takie najgorsze i to jakoś tak przy okazji się
No, nie są takie najgorsze, to dość skromne określenie, trzeba przyznać.
po godzinach.
Dobrze, na zakończenie mam kilka luźnych pytań. Na rozluźnienie.
8 centymetrów?
Nie?
Okej. To ale jakby co.
Dobrze. Czy potrafisz zrobić warkocz dobierany swoim córkom? I dlaczego nie?
<laughs> No nie potrafię, bo jestem facetem i jestem beznadziejny w te rzeczy i kiedy kilka razy próbowałem, to nie chciałem sugerować, że facet jest ponad to, żeby robić warkocz, a proszę, absolutnie chciałbym się tego nauczyć, no ale jak na razie jestem w tym absolutnie beznadziejny.
A, w ten sposób. Rozlatywał się.
Nie? No jakby w tych sprawach jestem taką totalną parówą. Znaczy w wielu sprawach jestem totalną parówą, ale w tych jestem już totalnie żona, czy czasami się ze mnie śmieje, że po prostu żarówki nie potrafiłbym wkręcić.
Okej, ale czasem ugotujesz jakąś owsiankę, czy
Zrobię parówki albo kanapki.
zdarzały się takie historie?
Tak jest.
Dobra, dzięki bardzo za rozmowę, nie zabieramy więcej czasu.
Bardzo dziękuję. Do zobaczyska.
Dzięki. Dobra.